Kierowniku, też pan 2 złote?
Ale księciuniu złoty, ja biedny jestem, ja nie mam na życie.
Jak to biedny? Cześć babciu, tu wnusiu.
No, dzień dobry, wnusiu, dzień dobry, Krystianku, co tam?
Aj, mój chomik zachorował na raka prostaty, potrzebuję twojej pomocy.
Ojej, jasne, jasne, a co potrzebujesz?
No, nie wystarczą twoje pierogi, potrzebuję tak z 10 000.
Oczywiście, oczywiście, już przelewam.
A, mam cię stara kurwo, wszystko jest moje. A, no to kto?
Ja ci dam, stara kurwo! Ja ci dam, stara kurwo!
O, puszki, no jak ktoś może ich nie zbierać? To jakieś 20 groszy. Takie bogactwo. Puszki, puszki. O nie, co to? Nie, tylko znowu. Nie, no kurwa.
I'm going to rape you! O nie, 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 jesteś na moim terytorium już ma to.
No nie, no kurwa, no znowu ile można? Nie, no. A, wreszcie się dorobiłem. Tyle ciężkiej pracy. Jest mój jedyny w swoim rodzaju monopolowy. A co to jest? Nie. Niemożliwe. Nie. Nie. O, tak.
Ale piękny dzień. Tylko była szkoda, gdyby ktoś mi ukradł moją piękną torebkę. O, dzień dobry.
A.
O, ty złodzieju, łapać złodzieja, łapać złodzieja.
No, ta walizka jest już moja.
Złodzieju!
Co to? Co to ma być? Ale,
Ja ci dam kraść torebkę mojej żonie. No i masz przekopę.
Ale ta walizka.
Wreszcie, po tylu latach znalazłem błąd w Matrixie. Biorę kredyt i biorę kolejny kredyt, spłacam kredyt, biorę kolejny kredyt. A kto to?
Dzień dobry.
O, dzień dobry.
Ała, co pan robi? Halo, co pan robi? Niedorzeczne, niedorzeczne. Co pan robi z tym garnkiem? Halo.
O, chce może pani kupić kustosz można za jedynie 2,50?
Przecież to zbrodnia, przecież my za 2 złote sprzedajemy. Chwila, a czy ty nie wiesz, kustosz? Halo, wypierdalaj z tą gówniarzu!
Nie, no przecież ja go mam.
Oddaj mi tego kustosza natychmiast! Natychmiast mi oddaj tego kustosza! Natychmiast! Natychmiast w tej chwili! Mam udar! Udar mocy!
O, sąsiad nigdy się nie dowie. Au. O, tyle torów. Ile to na złomie będzie warte. Ho, ho, ho. Jak się ładnie tnie.
Nie o to chodziło. <laughs> Jeszcze raz. Jeszcze raz. Co się tobie dzieje? Czułeś się myszki. Uspokoję cię.
Ale to dobrze wygląda.
No, to dobrze wygląda. Nie?
Mhm. I tym razem wszystko się nie rozleci.
Nie powinno, bo ty to zrobiłeś.
Szczupak?
Wymiatacz, miałeś zbierać te puszki do tego koszyka i je wsadzić do tego koszyka.
Jak mam ją niby wsadzić?
Nie brać koszyk sam w sobie.
Jak ją niby wsadzić? No? To jest takie bombardowanie, a nie całkowita apokalipsa.
Przynajmniej mogę to porzucać. Ui. No.
No jasne, wnusie, oczywiście, już ci przelewam, Krystianku.
Kamera spadła.
Nie, miałeś to oddalać.
Kurwa, wymiatacz to. Nie, ty miałeś najpierw się obrócić i tak powiedzieć, no nie, no.
Aha, dobra.
Wiesz.
Dobra.
Czemu tylko... <laughs> Ale go pokrzywdziłem, Jezu. Dobra, jak wyszło?
Świetnie, tyle mi się
No kurwa, nie spodziewałem się, że tak blisko uciekniesz.
Zabierz je może. No.
Dobra, cięcie, kurwa, to było głupie w chuj.
O.
A nie miałeś tego zamrażać, idioto.
O, to jest mój ulubiony skin. Zarąbisty jest.
Nie dziwię się.
A jeszcze masz koktajl Mołotowa.
To dobrze? No nie. <laughs> Co?